W tym filmie zobaczycie, jak z nieudanego wypieku można zrobić przepyszny deser. Pierwotnie miały być to babeczki Oreo, a ostatecznie wyszedł przepyszny deser przełożony owocami i bitą śmietaną. Zapraszam po przepis na brownie w pucharkach. Do ich przygotowania potrzebujemy pięćdziesiąt gram masła, jedno jajko, pięćdziesiąt gram czekolady mlecznej lub gorzkiej, ulubione ciasteczka do dekoracji, pół łyżeczki ekstraktu waniliowego, osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu gram cukru, pół łyżeczki proszku do pieczenia i pięćdziesiąt gram mąki pszennej. Najpierw robimy brownie, masło rozpuszczamy, a następnie dodajemy czekoladę i całość mieszamy tak, aby uzyskać jednolitą masę, którą następnie studzimy przed dodaniem do jajek. Jajko wkładamy do miski i ucieramy z cukrem ręcznie przez kilka minut. Dodajemy ekstrakt waniliowy i całość mieszamy. Wlewamy masło wraz z czekoladą i całość mieszamy do połączenia. Na koniec dodajemy suche składniki i całość mieszamy do uzyskania jednolitej masy. W tym momencie zaczął się początek mojej katastrofy i tego pomysłu nie polecam. Jeżeli macie papilotki, to po prostu wyłóżcie je do foremki. Ja tutaj natłuściłam metalową formę, posypałam mąką i później nalałam ciasta, a jak ciasto wyrosło, nie chciało mi z tego wyjść, więc nie polecam tego pomysłu, jeżeli chcecie babeczki. Jeżeli chcecie później to ciasto pokruszyć, to jest bez różnicy. W każdym razie, żeby babeczki urosły, wykładamy formę papilotkami i wtedy dopiero napełniamy ciastem do maksymalnie połowy wysokości tych papilotek, ponieważ ciasto dosyć urośnie i żeby nie zrobiły nam się grzybki, tylko ładne babeczki, nie powinno być ciasta więcej niż połowa wysokości foremki. Następnie brownie pieczemy przez piętnaście do dwudziestu minut w stu osiemdziesięciu stopniach góra-dół. U mnie to się nie udało i zaczęłam robić krem, ponieważ wiedziałam, że ciasto trzeba będzie pognieść. I tutaj zaczęłam już przygotowywać krem śmietankowy. Śmietankę, mascarpone i cukier puder wkładamy do misy robota i całość ubijamy na sztywny krem.
Następnie krem przekładamy do rękawa cukierniczego z stylką gwiazdką. U mnie jest to Wilton jeden M. Na dno pucharków pokruszyłam moje brownie, które musiałam jakoś wyjąć z formy. Ono było smaczne, z tym, że nie dało się tego po prostu wyciągnąć. Dlatego pomyślałam, że zużyję je do deseru w pucharkach. Następnie wyciskamy warstwę kremu śmietankowego na nasze ciasteczka. Ja miałam tutaj kilka marakui, dlatego położyłam po połowie każdej na krem śmietankowy. Następnie dołożyłam jeszcze po kilka sztuk z żurawiny i całość znowu przykryłam kremem. Na to znowu dajemy brownie. Dokładamy krem śmietankowy, marakuję. A górę deseru możemy udekorować ulubionymi ciasteczkami, pralinkami lub co tam mamy pod ręką. Ja miałam ciasteczka Oreo i pralinki Giotto. I tak oto w prosty sposób powstał przepyszny deser, który z klapy okazał się być hitem. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się spodobał. Proszę o łapkę w górę i życzę Wam wszystkiego smacznego.